Temat nierozerwalności małżeństwa, jak słyszymy, był też problemem te dwa tysiące lat temu. To nic nowego, choć nasze czasy wydają się takie trudne w tym względzie. I mało tego, dzisiaj w Ewangelii słyszymy, że kiedy Jezus naucza, tłumy przychodzą do Niego, to przystępują też faryzeusze, ale ten temat wyciągają nie jako problem, którym jest, ale chcą go wystawić na próbę. To jest ciągłe próbowanie Jezusa. To jest ciągła forma jakiegoś ataku wobec Niego, jakiegoś, jakiejś próby uchwycenia Go na słowie. Coś powie takiego, co będziemy, czym będziemy mogli w Niego uderzyć. Więc ten temat, jakkolwiek on jest i jest niełatwy, to warto to widzieć, że tutaj jest pokazany jako, jako trochę bicz na Jezusa. Ale zatrzymajmy się przy tym na chwilę, patrząc też na to, co nam mówi dzisiaj pierwsze czytanie z mądrości Syracha. Jezus, kiedy mówi o małżeństwie, to odsyła do samego początku, do korzeni tego. Nie patrzy tylko na to, że może czasy się zmieniły, że to tak się nie da żyć, jak to dzisiaj się mówi, że może to jest takie niemodne nawet. I może stąd wielu ludzi nawet w ogóle nie bierze żadnego ślubu w naszym kontekście. Kościelny bierze bardzo mało osób, cywilny może trochę więcej, nie wiem. Ale wielu żyje po prostu, o tak, twierdzając, że niczego nie potrzebują. Jakby człowiek nie ma ochoty w jakimś sensie, w jakimś sensie, tak, wziąć odpowiedzialności, takiej odpowiedzialności, pod którą może się podpisać, uważając, że papier nie jest mu potrzebny do niczego. Ale wiemy, że dzisiaj odpowiedzialność się bierze właśnie wtedy, kiedy podpisuje się pod czymś, nie? Bo to ma wa- wartość, to ma moc. Ale może nie o to tu w tym wszystkim chodzi. Syrach dzisiaj mówi o, o przyjaźni. I mówi takie ciekawe słowa. I zdaje się, że dzisiaj mamy też z tym trudność, żeby żyć w relacjach w pewnej równowadze. W pewnej równowadze. Jeśli chcesz mieć przyjaciela, zdobądź go po próbie, a nie zbyt szybko mu zaufaj. Ciekawe.
Niektórzy dzisiaj mają tak duży dystans do ludzi, że w ogóle nie mają przyjaciół, nie pozwalają się nikomu zbliżyć. A z drugiej strony są tacy, którzy ledwo poznanego człowieka już traktują za przyjaciela. Dwa ekstrema, dwa, dwie skrajności. A gdzie jest ten złoty środek, o którym mówi dzisiaj Syrach? Bywa bowiem przyjaciel, mówi taki na czas jemu dogodny, a kiedy y, przyjdzie na ciebie czas trudny, to już nie masz przyjaciela. On zniknął gdzieś. Bywa przyjaciel, który przechodzi do nieprzyjaźni i wyjawia wasz spór. Pokłócicie się o coś, a on to rozniesie. A dzisiaj to jest bardzo proste. Wystarczy wejść w internet. Wszystko roznieść. W powodzeniu będzie z tobą, a kiedy już nie masz powodzenia, to cię zostawia. I ciekawe słowa. Oddal się od swoich nieprzyjaciół, ale miej się na baczności przed swymi przyjaciółmi. Bardzo mocne słowa dzisiaj mówi nam autor tej księgi. A zarazem mówi, że wierny przyjaciel to jest potężna obrona. To jest ktoś, do kogo mogę zawsze przyjść, zawsze powrócić. Nie wiadomo, co by się nie wydarzyło. I moi drodzy, jak gdybyśmy to, co on mówi o przyjaźni, przenieśli do małżeństwa. Małżeństwo to coś więcej niż przyjaźń. To coś troszeczkę też innego, ale a gdybyśmy to przenieśli? Wejdź w małżeństwo po pewnej próbie. Dzisiaj ludzie czasem bardzo szybko wchodzą w relacje i w to taką bardzo bliską, intymną, bez czasu poznawania się. Może wiele nieszczęść związanych z tą nierozerwalnością i wiernością dzieje się tutaj. Ja nie zdążyłem poznać człowieka, a już byliśmy tak blisko, a okazało się, że no właśnie, wiele rzeczy się okazuje. A co gdybyśmy to, co dotyczy przyjaciela, o czym mówi dzisiaj mądrość Syracha, przenieśli do małżeństwa? I zobaczyli, jak żyć tak naprawdę. I jak unikać tych skrajności, że z jednej strony w ogóle nie mam przyjaciół, nie mam nikogo bliskiego. Czasem i w małżeństwie to się zdarza, że małżonkowie wzajemnie nie dopuszczają siebie tutaj. To się nazywa intymność do swojego serca, do tego, co przeżywają. A z drugiej strony ledwo co poznana osoba już jest mi strasznie bliska. Co doświadczenie nas uczy, że to nie może się udać. To nie może się udać. Jak złapać w relacjach ten złoty środek?
Bo może, moi drodzy, tu chodzi o to, że potrzebujemy mieć najpierw coś, co sobie nazwałem nierozerwalnością własnego serca. Nierozerwalność własnego serca. Ja najpierw tu muszę zobaczyć, czy nie żyję tymi skrajnościami. Czy nie brakuje mi tego, co jest w środku. Pewnej równowagi, spokojnych kroków, poznawania drugiego człowieka, siebie, rzeczywistości, bo ostatecznie to samo stosujemy do Pana Boga. Dokładnie to samo. Dokładnie tacy sami jesteśmy wobec Pana Boga. Albo Go trzymamy na dystans, albo myślimy, że to już jest, złapaliśmy Boga za nogi. Zapominamy, że Bóg jest tajemnicą i że ta bliskość z Nim potrzebuje też czasu, po prostu czasu i wierności w poznawaniu. Takiej nierozerwalności swojego serca. Nierozerwalności swojego serca. I o tę nierozerwalność, o tę wierność prośmy każdego dnia.